A teraz przyszedł czas na rozmowę z panią Grażyną Krenig. Witam panią bardzo serdecznie.
Witam.
Ciąg dalszy rozmowy o pięknej galanterii skórzanej. Oczywiście już wcześniej rozmawialiśmy o tym wiele razy. Dziś będziemy kontynuować temat. Ja myślę, że kobiety mogłyby mówić o galanterii skórzanej i o pięknych dodatkach godzinami. Nie wiem, czy się pani ze mną zgodzi. Chyba tak.
Pewnie tak.
Zobaczymy, co dalej. Teraz może w takim razie powiemy o modzie. O modzie na razie na rok dwa tysiące czternasty. Później przejdziemy do karnawału, ale zobaczmy, czy, czy coś się zmieniło.
W tym sezonie będzie kobieca bardzo moda. Będą modne, zwiewne kobiece sukienki, z czego osobiście się bardzo cieszę. A jeżeli chodzi o barwy, to biały, chociaż niektórzy twierdzą, że biały to nie kolor, ale będzie taka nowość.
Mhm. To rzeczywiście nowość.
Powrót, nowość, ale też powrót, bo to już wiadomo, jak to w modzie, już to było.
Mhm.
Dużo białego koloru, zarówno w strojach, jak i w dodatkach, tak samo w butach. A jeżeli chodzi o dodatki, to dodatki bardzo wyraźne, duże, duża biżuteria, szerokie bransoletki, wyraźne naszyjniki, duże kolczyki i malutkie z kolei torebeczki, mini, midi ewentualnie.
Mhm. Mhm.
Troszeczkę na bok odchodzą duże torby, aczkolwiek no, mówimy o modzie, a o praktyce to będziemy już pewnie rozmawiać już <laughs> z konkretnymi klientkami w naszych salonach, bo każda ma swoje przyzwyczajenia. Ale takie są trendy na wiosnę, lato dwa tysiące czternasty.
Mhm. Czy nadal można powiedzieć, że kopertówka jest królową kobiecego stylu?
Jak najbardziej. Kopertówka jest takim elementem garderoby, która zawsze jest fantastycznym uzupełnieniem. Dodaje nam klasy, stylu, pięknie uzupełnia naszą garderobę.
Uroku na pewno też dodaje.
Na pewno tak.
I pasuje do wielu, do wielu ubrań, też do pięknej sukienki, długiej, krótkiej, ale nie tylko. To może kolorystyka teraz. Czy coś nowego, czy może coś nowego w tym karnawale?
Kolorystyka. Zaskakująco w karnawale, tym karnawale modne są beże. Beże, kremy, kolor ecru, złoto. Często się kojarzy karnawał z czarną sukienką, ewentualnie z bordo, a w tym sezonie, w tym karnawale modne są jasne kolory i tak samo za tym podążają jasne dodatki.
A teraz powiemy krótko o naszym projekcie Metamorfozy. Dwie piękne, energiczne kobiety wzięły udział właśnie w tym projekcie, czyli Metamorfozy. Poprosiłabym Panią o krótką relację.
Do naszego salonu firmowego, który mieści się w Galerii M M w Poznaniu na ulicy Święty Marcin, zawitały dwie młode panie, które poszukiwały torebki na imprezę karnawałową.
Zainteresowane były kopertówkami, no, czyli tym elementem garderoby, który jak najbardziej pasuje na tego typu wyjścia. Tutaj widzimy, jedna z pań szczególnie zwróciła uwagę na czarną kopertówkę z lakierowanej skóry, również na czerwoną. Przymierza, która będzie bardziej pasowała, no też pamiętając na pewno o tym, w jakim stroju się na taką imprezę wybiera. Tutaj jest fajnie zaprezentowana ta nasza torebka, dlatego że nasze kopertówki mają też paski. Nie są tylko takimi torebkami, które trzeba trzymać w dłoni. To jest bardzo wygodne rozwiązanie, dające też możliwości, żeby używać takiej torebki na co dzień, nie tylko na bankiet. Jak wiemy, kopertówki to małe torebki, dlatego żeby można było zmieścić również portfel czy etui na dokumenty. Mamy też w naszej ofercie specjalne takie mniejsze portfele damskie i różnego rodzaju dodatki do tego typu małych torebek. Panie, które nas odwiedziły, były zainteresowane również dodatkami. W salonie firmowym oferujemy naszym klientkom fantastyczne dodatki w postaci bransoletek i naszyjników, które są wykonywane ręcznie, tylko dla nas, tylko dla Kreniga, z naturalnych produktów, z naturalnych komponentów, z prawdziwych kamieni, również teraz z, z kamieni ze Swarowskiego, ze stali szlachetnej. Także też spełniają bardzo fajny dodatek do naszego ubioru. Druga z pań była zainteresowana torebką beżową. Tak jak wspomniałam, beż w tym karnawale jest bardzo modny. Beż połączony z czarną lakierowaną skórą fantastycznie się komponuje do zarówno stroju jasnego, jak i ciemnego. Mała, klasyczna torebeczka albo taka bardziej młodzieżowa do wyboru. Jak widać, pięknie się prezentuje, zarówno z ciemnym ubiorem, jak i zapewne z jasną sukienką będzie ładnie wyglądać. I też nasza pani, która obsługuje klientki, proponuje tutaj dodatki pod kolor torebki. Naturalna skóra węża, egzotyczna, prawdziwa, też tylko do nabycia w naszym salonie firmowym. Albo z kolekcji Scarlett, bardzo kobiecej kolekcji, beż również połączony z czarnym. Tak jak wspominałam, dodatki, naszyjnik, bransoletka, naturalna skóra, stal szlachetna, prawdziwe kamienie, wykonywana na zamówienie tylko dla naszej firmy. Stanowi to bardzo fajny dodatek do całości.
Czyli panie tutaj wybrały odpowiednie torebki dla siebie. Już widać, że wychodzą zadowolone.
Tak, jak najbardziej.
A co w takim razie ze starszymi paniami, z mamami, z kobietami dojrzałymi? Czy one również wybierają podobne dodatki albo podobne kopertówki? Jak to wygląda?
Dojrzałe klientki również wybierają te same produkty. Rzadko naszymi klientkami są nastolatki, bo faktycznie galanteria skórzana, klasyczna galanteria skórzana niekoniecznie jest produktem dla bardzo młodych osób, ale kobiety młode i kobiety dojrzałe mają bardzo podobne gusta i zarówno jeżeli chodzi o dodatki, tak samo jeżeli chodzi o torebki, czy kopertówki, czy takie torebki do używania na co dzień.
Czyli w takim razie tutaj panie, które były widoczne na filmiku i które wzięły, wzięły udział w naszych metamorfozach, wybrały piękne kopertówki. Tak samo starsze panie, które by tutaj przyszły, dojrzałe kobiety, również mogłyby takie wybrać, bo one do wszystkiego chyba pasują w takim razie, takie, takie dodatki, takie kopertówki, takie torebki. E, no dobrze, to teraz jeszcze pytanie w takim razie, gdzie można Was znaleźć? Gdzie można znaleźć Wasz sklep?
Sprzedajemy nasze produkty na terenie całej Polski, w galeriach handlowych, w sklepach z galanterią skórzaną. Salon firmowy firmy Krenig mieści się w Galerii M M w Poznaniu na ulicy Święty Marcin. Można nas także znaleźć w sklepach wysyłkowych i w naszym sklepie internetowym firmowym.
Tak jak powiedziałam, o galanterii skórzanej można by rozmawiać godzinami, ale na razie to wszystko. Nie będziemy zdradzać e, absolutnie wszystkiego. Na pewno będzie jeszcze okazja, żeby się spotkać, powiedzieć coś więcej. Bardzo Pani dziękuję za spotkanie.
Ja również dziękuję.